Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku z mojego serwera Drop S M P, czyli bagmc kropka p l. No i generalnie do dzisiejszego odcinka przygotowałem dziewięć unikalnych trolli, którymi po prostu będę trollował graczy mojego serwera. Mam generalnie nadzieję, że wielu z nich uda się złapać, bo naprawdę są nowe, nigdzie takich nie widziałem i mam nadzieję, że docenicie je łapką w górę. Aczkolwiek jeszcze zanim strolluję pierwszą osobę, to zapowiem wam konkurs, ponieważ będę losował generalnie najlepszą rangę na serwerze, czyli rangę U V I P. Jedyne co wystarczy zrobić, to, to oczywiście łapkę w górę zostawić, suba z dzwonkiem, no i napisać jakikolwiek komentarz po prostu ze swoim nickiem, e, także naprawdę myślę, że spoko. No i generalnie pierwszym delikwentem myślę sobie, żeby był właśnie gracz, który stoi przede mną, e, o niku Podłoga Szyb. A natomiast jeżeli chodzi o sposób, w jaki będę tego typa trollował, e, no to jest to naprawdę proste. Generalnie w skrócie chodzi o to, że z konsolki będę wysyłał do niego właśnie taką wiadomość, czyli e, zostało ci jedynie dwadzieścia bloków do wykopania, e, a w momencie, gdy na oko zobaczę, że wykopał coś koło dwudziestu bloków, z konsolki będę mu wysyłał, że aby wykopać więcej bloków, e, musi je po prostu zakupić na stronie bagmc kropka p l. E, także mam nadzieję, że ziomek się złapie i no i w ogóle zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Bo powiem wam szczerze, gdybym ja miał coś takiego na serwerze, no to e, w sumie bym od razu lognął serwera i bym stwierdził, że jest pay to win. E, jak zrobi ten ziomek, zaraz zobaczymy. E, ja w tym momencie właśnie wklejam komendę do e, Szymonixa. Dobra, napisałem do niego w tym momencie, że zostało ci dwadzieścia bloków do wykopania. E, typek jest chyba w szoku lekkim. <laughs> Halo mordo? <laughs> Halo byku, co się dzieje? Ej, coś tak mi się wydaje, widzowie, że teraz on przestanie kopać, nie? On przestanie kopać, bo on się zapyta na czacie, o co chodzi. O co chodzi? Czy to jest jakiś limit bloków? Halo mordo, co się dzieje? Ej no, ej no, <laughs> nie no, ale błagam, żeby on zaczął kopać. No kurna, ja chcę mu wysłać kolejną komendę. Halo, Szymonix! Dobra, zaczął kopać, widzowie, zaczął kopać, dobra, wykopał już około trzy bloki, cztery bloki. Zaraz mu napiszemy, że jest ostatnie dziesięć bloków, także dobra, właśnie wysłałem mu, że ostatnie dziesięć bloków zostało mu do wykopania. Nie no, to jest widzowie przykre, to jest przykre, widzowie. I on to wszystko widzi, widzowie, z konsolki normalnie mu wysyłam wszystkie te wiadomości. Dobra, powiedzmy, że tak jeszcze pięć bloków wykopię, no i yy, daję mu, widzowie, Game Moda dwa, no i <laughs> zobaczymy jego reakcję na to. Nie no, widzowie, to jest coś pięknego, naprawdę. Możemy też zrobić takiego deala, ponieważ na pewno ja będę nagrywał więcej trollowania na moim serwerze, że jeżeli wiecie, że jesteście przeze mnie trollowani, to po prostu róbcie coś w tym stylu, nie? Róbcie coś w tym stylu i w nagrodę dla moich widzów e, będę, będę po prostu dawał jakieś nagrody, ale z tego co widzę, e, no Mordini, no, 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 no niestety, no niestety, ale skończyły ci się twoje bloki. Także w tym momencie wysyłam mu, widzowie, oto właśnie tą komendę, że więcej bloków zakupi na stronie bagmc kropka p l. Dajemy mu, widzowie, Game Moda dwójkę, no i <laughs> zobaczymy, zobaczymy, widzowie, jego reakcję, czy on w ogóle spróbuje cokolwiek rozkopać, nie? Mordo, ej, mordo, co się dzieje?
Typ co w szoku jest, widzowie. Dobra, wyślę mu jeszcze raz, widzowie, tą komendę. Więcej bloków do wykopania zakupisz na stronie w w w kropka bagmc kropka p l. Ej, śmieszne by było to, widzowie, jakby ty wbił na stronę, zobaczył, że czegoś takiego nie ma i by na Discordzie napisał, czy może kupić, nie? Naprawdę, ja bym, widzowie, się obłowił, ja bym mu powiedział, że dwie dychy. Dwie dychy, każde dziesięć tysięcy bloków, nie? Dobra, typ dalej jest chyba w szoku, widzowie, lekkim. Ej, nie, no on musi zalognąć z serwera, nie? Że to jest przykre. Czekajcie, czekajcie, napiszę mu tabliczkę, bo może on ma czat wyłączony. Yy, error. <laughs> Więcej y, bloków y, do wykopania. Wykopania. Kurna. Na y, w w w kropka bagmc kropka p l. Dobra. Nie no, on musi teraz wiedzieć, że to jest admin, widzowie. Widzowie, napisałem to na tabliczkach, no proszę. Ej, czekajcie, rzucę mu. Rzucę mu tabliczkę, zobaczymy, co napisze. Zobaczymy, co napisze, ziomek. Jak napisze, wiem, że to ty, doggy, to hopa banuje, nie? Za, za kurna bezbeczność. Aha, bo on tego nie może postawić. Dobra, czekajcie. Dam mu na chwilę G M A zero. Yy, podłoga Szymonix, no, spróbuj. O, dobra, postawił. Dobra, zobaczymy, co napisze, widzowie. Zobaczymy, co ziomek napisze na tej tabliczce. Nie, no. Jakim ja jestem, widzowie, złym człowiekiem. Jakim ja jest... Co jest? <laughs> Nie, no dobra, widzowie, chyba już pokazujemy się. Sorry, mordo, zostałeś strollowany. Halo, halo, siema, siema, M S G, podłoga Szymonix. Y, to, y, to... Kurde, nie umiem pisać. Był y, troll, tyrol, nie, no nie mogę. To był troll, y, pozdrów y, ty. <laughs> Nie no, ziomek co w szoku, nie? Ziomek co w szoku, mordo, to był troll, byku. Byku, dajmy mu jeszcze może, widzowie, jakieś klucze, C C, G W P. E, dobra, skrzynka jeden do G siedem. Będę tutaj też oczywiście klucze rozdawał e, do mistycznej skrzyni tutaj dla osób strollowanych. E, także no co, ja idę szukać jakiegoś kolejnego ziomka. E, no i przechodzimy, widzowie, do kolejnego trolla. Okej, a więc jestem generalnie przy kolejnej osobie, no i kolejnym trollem będzie Nuker Troll. Generalnie w skrócie będzie to polegało na tym, że e, wezmę sobie przykładowo tutaj e, takiego Luki Mukiego, e, dam mu, widzowie, tutaj troll P Luki Muki spin, po czym zawołamy go na Discorda z podejrzeniami, po prostu korzystając z Nukera, e, weźmiemy go na voice chata, no i zobaczymy jego reakcję. Ja go daję tutaj w tym momencie na spina. Dobra, <laughs> generalnie, dobra, weźmy, weźmy mu, nałóżmy tego trolla tak z dwa, trzy razy, yy, zobaczymy generalnie, yy, no, no widzicie, no ty, typ jest generalnie w szoku, rozkopuje jeszcze dodatkowo bloki, nie, no mordo, naprawdę, nie, no jak to mogę zrobić, dobra widzowie, sprawdzamy go, sprawdzamy go. Luki Muki, sprawdź Luki Muki dwieście dziesięć, sprawdź gracz Luki Muki dwieście dziesięć, dobra, sprawdzamy, widzowie, ziomka, sprawdzamy ziomka, dobra, wyłączam sobie Vanisha, mordo, Luki Muki, yy, podaj mi swojego Discorda, yy, Discorda, jesteś podejrzany o cheaty, dobra, e, dobra, piszę tutaj do ziomka generalnie, zobaczymy, zobaczymy, co typek mi odpisze, e, może być ciekawie, no bo no, nie oszukujmy się, no mordo, yy, spinowałeś, kurna, wokół własnej osi, rozkopywałeś bloki, no mordo, jesteś cheaterem, nie?
Nie no, zobaczymy, zobaczymy widzowie generalnie reakcję tego typka. Ja czekam, aż mi poda tutaj nick, e, ja się włączę z nim na voice czacie, no i zaczniemy go od razu trollować, także e, no, trzymajcie za mnie kciuki.
Five hours later.
Dobra, okej, generalnie ziomek właśnie się ze mną połączył na Discordzie, także dobra, odmutowujemy się.
Halo?
No, halo, halo.
O, cześć.
Cześć, cześć, cześć. Jesteś podejrzany o korzystanie z niedozwolonych modyfikacji. E, czy przyznajesz się do korzystania z cheatów?
Nie, nie mam, bo ja, ja dostałem laga i kolega próbował mnie odkopywać.
Nie no, bo tak hopie spinowałeś wokół siebie, nie rozkopywałeś bloki. Ja cię już miałem mordo banować, nie? No ale pomyślałem, że cię sprawdzę. Zweryfikujemy tutaj, czy masz cheaty, nie?
Ja... m- No dobra.
No dobra, dobra, jeszcze pytanie. Zanim w ogóle to, to wszystko.
No.
Subskrybujesz mnie?
Yy, nie, ale zaczynam, bo wczoraj oglądałem streama.
To widzisz, widzisz, jakbyś mnie subskrybował, bym cię od razu odsprawdzał, nie? Więc, no, polecam, dobra. Y, udostępniaj ekran. Dobra, wszystko działa, dobra. Pokaż Minecrafta, mordo. Co to jest za klient w ogóle, typie? Jak ty masz cheaty chyba?
Hack.
Czekaj, klient gotowe, klient gotowe.
Ale nie.
Co to jest? Klik...
Hack Shield od ekipy Rapy.
Kli... Nie no, człowieku, masz... Grasz na kliencie z hack w nazwie? Typie.
Tutaj nie ma cheatów.
<laughs> Jak nie ma cheatów, to czemu hack jest w nazwie? Człowieku.
Ty, ale ty, no nawet se sprawdź, wpisz ekipa Rapy, znasz?
Ekipa rapy, czekaj, wpisuję. Ta, ta od Freeza.
To nie.
To jaka ekipa? Ekipa rapy.
Rapy. Znasz Tobiasza Gaminga?
No. No znam Tobiasza Gaminga, ale Tobiasz Gaming cheaterów nie promuje. On jest antycheaterstwem, nie?
No a... No to jest klient anty-cheat od, od ekipy Rapy.
Mordo, mordo, ja nie jestem taki głupi, nie? Ja nie jestem taki głupi, wiesz, o co chodzi? I co teraz, cwaniaczku?
Ale na serio, no patrz, czekaj.
No, no udowodnij, no.
Patrz, czekaj.
Kurna, klient z hack w nazwie. Mordo, przyznaj się. Masz ostatnią minutę, nie?
No ale, no na serio, ja nie mam cheatów.
No to czemu masz hack w nazwie klienta? Hack shield, czyli co?
Czekaj, no patrz.
Klient, który broni cheater, cheatera przed banem, tak?
The Void, no.
No i hopie, no przecież to wygląda jak typowy, typowy kurna klient do grania na cheatach, człowieku.
No de... Ale ja na serio nie mam cheatów.
No to czemu grasz na hack shieldzie? Aha, a nie wolisz na przykład Lunar Client? Albo Feather Client? Piórko?
Header klienta nie mam, bo podobno trzeba za niego zapłacić.
Aha, to lepiej cheatować, tak?
Ale to ja nie cheatuję.
No to czemu masz hack w nazwie klienta, człowieku? Dobra, masz bana.
No ale na, se- proszę cię.
Nie no widzowie, szkoda mi go, nie wiem, trollowałbym go dalej, ale po prostu typ jest tak, nie wiem, takim słodziakiem jest, dobra, czekajcie. <clears throat> Dobra, czyli uważasz, że nie masz cheatów, nie?
Nie mam.
No bo jakby... No dobra, dobra, wierzę ci. Yy, nagrywałem generalnie odcinek, nie? To był troll na tobie, że, że, że niby jesteś na nukerze, bo ja ci jak coś tego spina, tego laga zrobiłem, nie? <clears throat> Czaisz?
Ja nie.
A co, myślę, myślę już, że ban dostaniesz?
No.
<laughs> No to co, mordo, jesteś czyściutki, ja cię tutaj odsprawdzam w tym momencie. No i co, lecę dalej trollować typów, tylko nigdzie mnie nie wydaj na czasie, nie? Dzięki, dzięki za wszystko i siema, siema, miłego dzionka życzę.
Dobra, dobra. No siema.
Ja pierdzielę, widzowie, ale miły ziomek, nie? Ja, go, ja bym go mocniej trollował, ale po prostu on miał taki głos, widzowie, że ja nie mogłem. Ja po prostu nie jestem aż tak złym człowiekiem, żeby po prostu takiego, takiego słodziaka tutaj trollować, także no co? Eee, ja widzowie robię cięcie, szukamy kolejnej osoby, e, no i przechodzimy do jeszcze mocniejszego trolla, ponieważ e, z każdym kolejnym oczywiście trollem te trolle będą mocniejsze, e, także szukamy kolejnej osoby i no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wstawiaj tego, Druster, jak coś.
Lusterek, wstaw to!
Nie, proszę, Drusterek, nie rób tego, tak szczerze, proszę, nie.
Lusterek, lusterek jest po prostu idolem, no.
Dobra, generalnie kolejną osobą, którą będę trollował, jest ziomek o niku Aziuk, a to z tego powodu, że no, oszukuje biednych graczy tutaj na moim serwerze, po prostu pisze, kto chce mnie wyzerować T P A, bo mam sześćdziesiąt procent, a tak naprawdę popierdziela sobie w prawie całym enchantowanym diamentowym secie, także generalnie trollem dla niego będzie troll po prostu zdaniem opa, także piszemy tutaj do ziomka generalnie: możesz D C. Dobra, i generalnie plan na ten, dobra, i generalnie plan na tego trolla jest taki, że ja go wezmę na Discorda, powiem mu generalnie, że widzę, że dużo godzin spędził na serwerze, jest generalnie aktywny i że chcę mu nadać po prostu na tym trybie opa, nie? Najlepsze będzie to, że po prostu w pewnym momencie Zuzia, która jest u mnie zresztą w pokoju, po prostu krzyknie, nie wiem, Mateusz na obiad, nie? Że niby, niby jest, to jest moja mama i że woła mnie na obiad, nie? I ja mu wtedy powiem, żeby nie odpalał sobie G M A ani nic, jeżeli go odpali, dam mu bana, a jeżeli go nie odpali, to w nagrodę dostanie, no jakąś rangę na przykład, nie wiem, u, nie wiem, S V P mu dam, nie? Więc dobra, okej. Okay. Podaj Discorda, ja z nim widzę, widzowie, idę w tym momencie na Discorda, na voice chata i no widzimy się, jak <laughs> już się z nim połączę. Ej, dobra, bo mam generalnie sprawę, nie? Bo czekaj, ty tam składałeś podanie na rekrutację, tak?
No.
Bo tam miałeś bardzo dobre podanie.
No kiedyś skła- no kiedyś składałem, ale nie zostało przyjęte.
Dobra, bo generalnie jest mordo giga sprawa, nie? Bo ja tak sobie się zastanowiłem po czasie i ty w sumie wydajesz się git, nie?
No.
I jakby, no jeszcze, jeszcze nie wiem, czy ci jakby mm, dam rangę, ale generalnie tak sobie obserwowałem, że masz tutaj w sumie dużo czasu już spędzonego na serwerze i te sprawy yy, i kurde, myślę, że zasługujesz na opa, nie?
Mogę się wtrącić szybko?
No.
Bo ja ogólnie tutaj gram z kolegami, nie?
No.
No, gram z kolegami cieka... Dobra, mów, mów swoje, bo zapomniałem już. No, no dobra, już sobie przypomniałem, bo ogólnie nie jestem jak inna administracja, tam młoda, no jestem młody, ale nie jestem jak inni, że rozdam pełno kluczy i zaraz mnie wywalicie, tylko no jestem rozsądny.
No ta, no kurna, ka ka każdy jest taki fałszywy, ale ty się wydajesz właśnie, wiesz, wiesz o co chodzi. Ty się spoko wydajesz, masz nick bro na Discordzie.
No.
Więc dobra, słuchaj, słuchaj, dobra, czyli uważasz, że jesteś odpowiednią osobą na opa, tak?
No.
Na posiadanie opa. Dobra, okej. Mm, dobra, e, no kurde, no nie, no mam dalej troszeczkę dylemat, nie? Mam dalej troszeczkę dylemat, bo ja też nie do końca na przykład mogę na serwerze sprawdzić, czy k- no jakby nie wyświetla mi się na przykład, czy ktoś odpalił G M A, czy ktoś coś w ogóle wyjął z G M A, jakby kompletnie tego nie mogę sprawdzić, nie?
No.
Yy, dobra, okej, okej, czyli... Czyli dobra, na taki, na taki okres próbny myślę, że będę mógł ci go nadać, więc... Mm, yy, dobra, czekaj chwilę.
A n- nie, nie będzie żadnego problemu, jak ja nie mam premium?
Nie, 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 nie będzie żadnego problemu, dobra. To ty masz tego opa. Ty masz tego...
Mateusz, na obiad!
Czekaj, dostałeś opa?
No, Made Aziuka serwer operator.
Dobra, czekaj chwilę, bo mnie mama na obiad woła. Tylko czekaj, jak coś to tam nie, nie wyjmuj z G M A, nie? A nic, bo ja te, nie będę mógł tego sprawdzić.
No.
Dobra, ze dwu na chwilę. Dobra, widzowie, y, wyciszyłem się w tym momencie na Discordzie y, i sprawdzam szybko w konsoli, czy będzie, czy będzie od... O nie, już słyszę klawiaturę. Sprawdzam, czy będzie odpalał G M A. Czekajcie, drop S M P. Dobra, generalnie z tego co widziałem w konsolce jeszcze ani razu nie spróbował odpalić G M A, ale mam teraz pomysł na coś naprawdę mocnego, na co może się skusić. Napisz do Aziuk, czy da ci dwa koksy z Game Mode jeden za dwadzieścia złotych. Dobra, dobra, piszemy do X-Beczki, żeby napisał do tego Aziuka, czy da, czy da mu dwa koksy z Game Mode jeden za dwadzieścia złotych. Czekajcie, pytanie w ogóle, czy X-Beczka mi yy, jesteś? Ziewnął, kurna. Ej, nie, no kurna, nie ma X-Beczki chyba. Czekajcie, X-Beczka. Kurna, no chyba Z W poszedł. Dobra, generalnie nie ma X-Beczki, ale jest inny mój widz, który napisał, że zaraz do niego napiszę. Także dobra. Także obserwujemy tutaj tego Aziuka, tylko żeby on nie widział, że ja tutaj sobie biegam, nie? Dobra, napisał. Dasz mi dwa koksy z Game Mode jeden za trzydzieści złotych. Dobra, napisał do tego Aziuka, dobra. Czekajcie, ja Vanisha sobie odpalę. Kurna, nie odpisał w konsolce, co jest? Ej, nie, no chyba, że on wie, że ja go troluję. M S G Stasinko. Napisz, że za pięćdziesiąt. Napisz, że za pięćdziesiąt. Kurna mać. Chyba że ten typ, wiecie, może pomyśleć, że po prostu ja go sprawdzam, nie? Czy, czy wiecie, czy jest uczciwy? Ej, co jest grane? Ja za trzy dychy to bym, kurna mać! Ja bym za dychę już oddał <laughs> dwa koksy z G M A. Nie no, czekajcie. Dobra, piszę do niego. Kurna mać! Teraz napisał do niego, czy za pięćdziesiąt złotych i ten Aziuk też odpisał, że nie. Nie, no dobra! Dobra, widzowie, czekajcie, odmutowuję się. Ej, Aziuk, jest sprawa. Yy, bo ja generalnie nagrywałem odcinek i chciałem cię przetestować, czy po prostu za hajs byś oddał, bo ty nie dostałeś prawdziwego opa, tylko fejkowego opa.
Wie, ale generalnie zdałeś test, jesteś na odcinku jak coś. Yy, czekaj, tylko cię tutaj antroluję. Yy, dam ci w nagrodę, mordo, tutaj najlepszą rangę na serwerze, czyli rangę U V I P, za to, że no po prostu jesteś uczciwy i nic tutaj byś yy, nikomu nie nadał. Yy, także dzięki yy, i no co, ja już zawijam bajerę, siema. Dobra, yy, no i co, to już generalnie był ostatni troll w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Yy, no i co, no <laughs> wyczekujcie nowych, elo.